Cześć, cześć, auryczny tarot i aura kolejnego tygodnia, tym razem 11-17 kwietnia. Witam Was bardzo serdecznie, dziękuję za Waszą obecność, za Waszą aktywność i Waszą ciekawość. Dla tych, którzy tu po raz pierwszy zaglądają lub dla tych, którzy stale bywają, a chcą wiedzieć więcej, informacja krótka, spotkania cotygodniowe i comiesięczne służą temu w akcencie koloromedytacji. W tej formie akurat spotkania z nią służą temu, abyśmy aktywowali w sobie poprzez pozytywne afirmacje, poprzez słowa, kolory, magię tego wszystkiego, co w tej aurze właśnie tego przekazu się pojawia, to, co w nas wymaga podpimpowania. A więc mówiąc inaczej, wewnętrzne samouzdrawianie, uzdrawianie relacji, sytuacji w jakiejś czasoprzestrzeni, po to, żeby ona funkcjonowała dla nas lepiej, po to, żebyśmy my się ze sobą również lepiej czuli. Te spotkania są ogólne, te spotkania kierowane są do nas wszystkich, ale jeżeli się tu znaleźliście, jeżeli przyciąga Was również ta wiedza, to znaczy, że jej potrzebujecie, to znaczy, że również ten kolor może dla Was fajnie, z Wami również fajnie pracować. A jak z nim pracować? Po prostu stosując go w swojej codzienności, w użytkowych przedmiotach, którymi się otaczacie, które tworzą także Wasz styl, Waszą przestrzeń, to wszystko, na co patrzycie, po to, żeby oczy karmiły się tym kolorem, żeby pobudzały właśnie te wibracje potrzebne Waszemu organizmowi, Waszej aurze, Waszej energii, aby jej było jeszcze więcej, tej pozytywnej, tej takiej chętnej do działania, do zmian, do życia, mówiąc najprościej. Dzisiaj dwa agaty przed Wami, jak widzicie, w dwóch różnych kolorach. Wybierzcie proszę ten, który z Wami najbardziej współgra, który Was przyciąga, do którego przypisany jest zestaw wylosowanych dla Was intuicyjnie kart. I zapraszam grupę pierwszą. Zobaczmy, co Wam się chce tutaj pokazać na tydzień od 11 do 17 kwietnia. Zaczniemy sobie od znaku hasła dzisiaj, tego, który sponsorowany jest od aniołów, czy też od tych wyższych, fajnych, świetlistych energii. Pokazał się humor. A więc ten tydzień, mam nadzieję, będzie dla Was właśnie taki rozweselający. A być może jest to również informacja, znak, sygnał do tego, żebyście ten humor podarowali sobie innym, a wprowadzili trochę koloru, trochę wygłupu nawet, czegoś, co jest rozśmieszeniem, czegoś, co jest dobrą Dobrym filmem, komedią, stand-upem, czymś, co też pobudza Was w codzienności, aby buzia się śmiała, aby jej mięśnie również pracowały w tę stronę, która zaprzecza grawitacji. To jest dosyć ważne, słuchajcie, aby ten balonik tutaj pozwolić sobie na to, żeby pofrunął do góry, żeby poniósł Wasze marzenia, żeby gdzieś coś w tym tygodniu stało się takie lekkie. Podejście z humorem, słowo dane drugiemu człowiekowi, także gdzieś być może obrócone w humor, jeżeli on gdzieś Wam funduje coś, co jest ciężkie. Podejdźcie do tego w ten sposób, zamieńcie tę energię, a zobaczycie pewną magię wokół siebie. A propos magii, tego, co jest właśnie pewnego rodzaju zmianą, czy też nastawieniem być może innym, transformującym poniekąd, pokazała Wam się karta B13. Piękne, fajne kolory zieleni. Jakże, zobaczcie, kompatybilne z tym wszystkim, co tutaj jest również tłem. No i Waszym wyborem, a więc też ten akcent zielony Was przyciągnął. A karta, czy też ten anioł przychodzi do Was właśnie z tym przesłaniem, które mówi, że Wasze serce, moje serce, jest moją gwiazdą przewodnią. Teraz budzę się na pełny potencjał mojego serca. A przesłanie idące wraz z tą kartą mówi: teraz energia otwiera przed Tobą nową sferę bezwarunkowej miłości. Stwarza to głębokie zrozumienie siebie i swojego istnienia. Twój anielski towarzysz pozwala swojemu światłu zabłysnąć w najgłębszych poziomach Twojej istoty, a tym samym pomaga Ci odkryć ukryte w Tobie świetliste właściwości. To wspaniały moment, kiedy czujesz się całkowicie bezpieczny i kochany. Te kolory, ta karta, to przesłanie, ta energia, ona chce Ci właśnie to podarować. Zwróć się do niej, zwróć się do siebie, zwróć się do tego archanioła, jeżeli w niego wierzysz, i poproś o to, aby zesłał na Ciebie właśnie to poczucie, tę energię, to zapewnienie. Energia tego archanioła, energia również tego koloru, który właśnie reprezentuje wszystkie te wibracje, jest jak matczyny uścisk, jednocześnie pocieszający, kochający i wzmacniający. Poszerz swoją wizję. Zdejmij klapki, jak mówi karta, i rozpoznaj swoje prawdziwe wewnętrzne skarby. Możesz wyruszyć na nowe brzegi. Ta energia wspiera rozwój Twojego jasnowidzenia i pozwala intensywniej połączyć się z intuicją. Miłość o niewyobrażalnej intensywności przepływa przez całą Twoją istotę. Gdy ten archanioł, ta potrzeba także wołania o tą energię jest blisko Ciebie.
Inkarnowałeś się na Ziemi, aby być bramą do zupełnie nowego poziomu bezwarunkowości w przeżywanej miłości. Miłości, która przekracza wyobraźnię. Ćwiczenie proponowane na ten tydzień mówi, abyś zbliżył się do tej energii, do potrzeby zrozumienia. Może ona być Ci dana właśnie poprzez przywoływanie tego archanioła, poprzez poczucie bliskości, opieki tych ciepłych, fajnych skrzydeł anielskich, albo budowania w sobie tej mocy i wiary właśnie w siebie. Ta energia jest bardzo wysoka i jesteś gotowy do podniesienia swojej wibracji i świadomości przy wsparciu właśnie tego pragnienia, tego kierunku także wzmacnianego w sobie. To głębokie pragnienie Twojego morza, jak mówi karta. Upewnij się teraz, że wspinasz się na kolejny krok na swojej ścieżce przebudzenia i aktywnie realizujesz swoją misję jako pracujący ze światłem. Ten, który pracuje, ten, który również niesie to światło po to, żeby ten świat był lepszy. Z kolei Twoje białe wewnętrzne światło staje się jaśniejsze i bardziej promienne z pomocą tego właśnie towarzysza, anioła, tej właśnie energii, tej potrzeby także niesienia, być może tego humoru. Pamiętajcie, te anioły występują w różnych postaciach, a więc uwierzcie, uwierzcie albo w nich, albo po prostu w siebie i to, że jesteście w stanie przejść ponad trudem codzienności i znaleźć w niej również odrobinę humoru, aby pobudzić to serce. Ten tydzień może okazać się mocno magicznym czasem, jeżeli wejdziesz oczywiście i uznasz ten głęboki kontakt ze swoją duszą i tym planem właśnie, który jest z tobą, przy tobie. Pozdrów swoich opiekunów, pozdrów te energie kosmiczne i bądź serdeczny dla siebie także, a może przede wszystkim i dla swojego bytu, swojego ciała, swojej myśli, wiary w siebie. Pozwól sobie na takie boskie, niebywale silne częstotliwości. Wesprzyj się właśnie tymi kolorami w tym tygodniu, aby to aktywować. Patrz na zieleń, wychodź również na zewnątrz. Staraj się mieć kontakt z tym, co właśnie jest odskocznią, chociażby od tego, co jest elektroniką. Ta zieleń może być takim odpromiennikiem tego, co negatywne, a więc usiądź po prostu pracując, pozwól sobie na 3 minuty pauzy i spójrz na to właśnie, co jest tym kolorem. Gama kolorystyczna jest szeroka, znajdź ten, który najbardziej z Tobą jest spójny.
I bądź otwarty na wszystko, co nowe, na to, co napływa do Twojego życia dzięki właśnie temu zaufaniu, temu sercu, tej otwartości. Możesz wypowiadać również afirmacje, możesz wzmacniać także kontakt z tą energią, ze sobą, ze swoim sercem, idąc właśnie ku sercom innych, dodając sobie tym samym wiary w to, że stoją za tobą te mocne anielskie skrzydła, które cię po prostu uniosą. A co Wam się pokazało w kartach od przetrwania do rozwoju? Zobaczmy. No właśnie, białe światło. I numer 60, a więc wzajemność, serdeczność, taka energia mocnej empatii, także uzdrawiania poprzez wzrost, poprzez pewną inną być może perspektywę, złapaną, uchwyconą. Czasami po prostu, czasami pod wpływem jakiegoś impulsu. Dlatego to serce może się tu pokazało, aby być otwartym, aby nie stawiać sobie pewnych stereotypów, barier, granic, nie traktować w tym tygodniu przynajmniej być może, starać się być trochę innym, aby zobaczyć ten efekt. Możecie pracować z tymi kartami dłużej, tak długo, jak potrzebujecie, jak one również z Wami wibrują lub czujecie ten taki przyciągający magnetyzm do tego właśnie koloru. Nie żałujcie go sobie. Otwórzcie się na intuicję, na to, co ona Wam podpowiada, co Wam jest potrzebne. A więc zrozumienie, rozwój i praca. Praca z energią, praca ze światłem. Jestem przewodnikiem światła, czy też no właśnie, jestem tym aktywatorem tego, co lepsze. Moje ciało ma doskonały wymiar, ma doskonały wyraz. Każda z moich komórek i każda nić DNA są teraz w pełni witalne. I tu również ta energia nawiązuje do tego, co mocno medyczne w nas, a więc to serce, które jeżeli ono nie będzie funkcjonowało sprawnie, no i to światło także nie będzie mogło się wydobyć lub świecić odpowiednio mocno. Przekaz idący wraz z tą kartą mówi, że jako pracownik światła masz do wykonania duże zadanie. Możesz myśleć, że nie da się nic więcej zrobić, że już zawsze tak będzie lub nie można inaczej, ale ta podróż, te fazy, te stadia, które przechodzisz, które odczuwasz być może bardzo mocno lub tkwisz w nich czasami na długo, są dla Twojego najwyższego dobra. Dlatego połącz swój umysł z sercem, połącz go z duszą, tak jak czakry. One muszą wszystkie ze sobą być spójne, aby działały, aby dawały Ciebie takiego zdrowego, energetycznego, pełnego. I dlatego jeżeli zastosujesz to, co jest tą główną pompą napędzającą całą resztę, a więc sercem, wiarą, ufnością, po prostu dobrem, Twoja witalność zabłyśnie. Twoja witalność już wzrasta wraz z tym przekazem, otwierając Cię na to, co jest pewnym dla Ciebie, jestem przekonana, że znanym procesem. I z uśmiechem na twarzy powtarzaj w tym tygodniu afirmację. Moje ciało ma doskonały wyraz, a każda z moich komórek i każda nić DNA są teraz w pełni witalne. Kluczem do tego zdrowia w każdym jego aspekcie, pamiętajcie, jest ten humor. Nie żałujcie go sobie. I ja również wysyłam Wam moc uśmiechów i tego, co pozytywne. Ja też wybrałam ten kolor. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Hej! I zapraszam grupę. Podobnie jak w poprzedniej grupie, zaczynamy dzisiaj od hasła tego skrzydlatego, sponsorowanego od aniołów. Zobaczmy, co Wam się chce pokazać. Wizja. Wizja na siebie, wizja na duszę, wizja na przyszłość. A więc ten tydzień może przynieść Wam, mówiąc po prostu, jakąś wizję, a może jest to informacja, abyście byli wyczuleni bardzo mocno w tym tygodniu na pewne sygnały, znaki, które mają Wam właśnie przynieść jakąś przebitkę. A więc tutaj intuicja również dosyć mocno wyostrzona w tym tygodniu. Zresztą kolor, który wybraliście, też o tym może świadczyć. Co mówi aura soma B97 i Archanioł Uriel. Dzisiaj archaniołowie nas odwiedzają przedświątecznie. A kierując się w stronę przesłania idącego wraz z tą kartą, ten tydzień chcę Ci powiedzieć, że Twoja miłość do ziemi, tego trwania tu takiego materialnego, przyczepności pewnej, stabilności być może również, no albo jakiegoś kierunku tematu z nią właśnie związanego, jest silna i jesteś obecny właśnie w tej chwili, w tej teraźniejszości, teraz tutaj. A ten archanioł, ta energia jest teraz po Twojej stronie, aby pomóc Ci rozpoznać Twoje złote serce. Nosisz w sobie mądrość i jesteś połączony z tajemnicami istnienia. Twoje wrażliwe zdolności wibrują teraz bardzo wysoko, a Twoje wiadomości, wizje są zawsze skierowane na dobro Ziemi i wszystkich istot, które w niej żyją. I to samo przyjmuj od Ziemi, a patrząc, łaknąc, uczestnicząc, słuchając tego, co jest dobre, tego, co jest pozytywne. Gdy wprowadzasz swoje serce, to złote, <laughs> do swojego wcielenia, ten archanioł, ta energia, ty sam, ludzie wokół w postaci tych aniołów wspierają cię w używaniu także tej energii dla siebie. Głęboka błogość może pojawić się teraz w tobie przez przebudzenie tego, co jest właśnie w tobie serdeczne i tego, jakie jest twoje serce.
Zawsze bądź w pełni obecny tu i teraz. Wtedy wszystko, co robisz, będzie miało szczególnie wysoką intensywność. Koncentracja na teraźniejszości, obecności, nie tam i nie gdzieś, ale właśnie tu jest bardzo istotna. Uziemienie, utrwalenie także swojej wartości, poczucia jej w odniesieniu do tego, gdzie jesteś, jaki jesteś i nie odkładaj tego na później, ani nie uciekaj tam, gdzie już byłeś. Wcieliłeś się po to, aby przez swoją istotę celebrować to, co jest głęboką miłością. Także pamiętaj do tej planety, do Ziemi. Ćwiczenie Wam proponowane to wchodzenie w głębszy związek na kilka dni, kilka tygodni, w zależności od tego, jak czujesz potrzebę obcowania z tymi kolorami, po to, żeby energia była wyższa, żeby wibrowała w tobie do tego, co jest gotowością, celem podniesienia swojej świadomości przy wsparciu właśnie olejku, kolorów, wiary, kierowania myśli, intencji do tego, co wyższe, do tych anielskich skrzydeł, aby Cię otoczyły miłością. Pomoże Ci rozwinąć to w Tobie najwyższy potencjał. Pamiętaj, że jest to głębokie pragnienie Twojej duszy, abyś teraz właśnie wspinał się na kolejny krok w swojej ścieżce przebudzenia i aktywnie realizował swoją misję. Jako ten, który pracuje ze światłem, jako ten, który to światło ze swojego serca poprzez swoją wiarę i obecność teraz w tym miejscu właśnie, uwagę, koncentrację także, przekuwał w realizację. Te kolory, ta praca z nimi może właśnie podciągnąć Twój potencjał, Twoje głębokie pragnienie. Twoje wewnętrzne białe światło staje się jaśniejsze i bardziej promienne z pomocą Twojego anielskiego towarzysza. Pamiętaj, że ta informacja to jest informacja, która płynie prosto ze źródła. Czytanie jest ogólne, ale jeżeli tu trafiłeś, jeżeli wybrałeś faktycznie ten obiekt, to on daje o sobie znać. Tymi słowami, tymi kolorami, tym przekazem. Karta również nakierowuje Cię, abyś wsłuchał, widział właśnie w tym tygodniu, otworzył się także na siebie pod kątem kontaktu z samym sobą, a więc nie uciekania przed nim, nie uciekania właśnie przed sobą. Poświęć sobie chwilę, skup się na sobie. Do tego woła karta. Otwórz, zobacz, uruchom tę wizję. I pomedytuj. Albo po prostu popatrz na ten kolor. Ten, który jest Tobie bardziej potrzebny, lub te kombinacje. Oczywiście, jeżeli czujesz zgodność i harmonię, synchroniczność także z tym przesłaniem.
A co mówią karty przemian? Karty przemian pokazują 13 w ogóle dla Was, 6, 7 i też podobne kolory jak w grupie pierwszej, a więc być może są to osoby, które wybrały te dwa obiekty i też to czytanie jest bardzo bliskie, a takie nawiązujące. Rozkwit, zrozumienie i uścisk. Jestem teraz chętny, gotowy i zdolny objąć mój umysł, myśli i uczucia we wszystkich pozytywnych wyrażeniach. Tylko takich. Jak mówi karta, objąłeś życie poprzez pozytywne myślenie, bo już tam jesteś. To jest właśnie ta rzeczywistość, w której stoisz twardo na ziemi. Odczuwanie i trwanie, a więc inaczej czucie i bycie. Możesz zobaczyć i poczuć pozytywne rezultaty całej Twojej pracy. Gratulacje, tak trzymaj. Dbasz o siebie niesamowicie. Jesteś chętny, gotowy i zdolny objąć całe swoje ciało, całą swoją postać, umysł, myśli, uczucia tylko w pozytywny sposób. Patrząc na siebie z troską, łagodnością i miłością, która też w tym zielonym kolorze tutaj Wam się pokazała. Może zajrzyjcie do pierwszego czytania, tam też dużo serca w tym tygodniu. A więc serca w górę, energia do przodu i myślenie pozytywne, które jest napędzające wszystko to, co jest możliwe do uzyskania. Obraz, pamiętajcie, kreuje również nasze apetyty na życie, a więc to, na co patrzymy, czego słuchamy, co nas otacza, co nas buduje w to, co chcemy, żeby nas otaczało i budowało, jest dla nas bardzo ważne. Jeżeli patrzymy, otaczamy się rzeczami, które są brzydkie, niefajne, rażące, trudne, denerwujące, musimy je w jakiś sposób zneutralizować albo pozbyć się ich najlepiej ze swojego otoczenia, przyciągając to, co nam potrzebne. Dlatego wizja, która Wam się pokazała, może chcieć sygnalizować, że w tym tygodniu może ktoś, może jedna osoba z Was musi coś dostrzec, zobaczyć, przetrzeć oczy, przejrzeć może również, aby właśnie sięgnąć, czy też być już tu po to, żeby za chwilę przyszło, stało się to możliwe, co jest pragnieniem Waszego serca. Czego ja Wam życzę, jeżeli tego potrzebujecie. No i w ogóle przesyłam Wam moc pozytywnej, fajnej energii na ten tydzień, aby wibrowała, była i budowała moc tych serc wokół nas, abyśmy byli fajni, abyśmy byli tacy świetliści. A więc niech to złoto do Was przyjdzie. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Do zobaczenia za tydzień. Hej!